No i co, widzowie? Dawka informacji, drama z polską drużyną E S C u pana Pikeja. No i zobaczmy, co tam słychać na temat haksów w tierze drugim, trzecim. No zobaczmy, jak to jest i nowe, o nowych transferach. Pozdrawiamy YouTube oczywiście, pozdrawiamy szefy.
Co sądzicie o oskarżeniach związanych z polskim składem E S C?
Znaczy, wiecie, oskarżenia jak oskarżenia, wiadomo, że Olimp z Moonwalkiem tam mają historię ciekawą, ale no trzeba zobaczyć po prostu, jak będą grali na lanach, tak? Trzeba zobaczyć, jak będą grali na lanach. Jadą teraz na Beach Cupa, wcześniej się nie dostali na kilka lanów. Jeśli go wygrają, no to nie ma o czym mówić w ogóle, nie? Więc no dlatego, wiecie, lany zazwyczaj weryfikują takie składy. Jeśli oni go nie wygrają, no to będzie średnio, nie? Bo oni zazwyczaj na te wszystkie drużyny wygrywają, chociaż jak trafią na Liquid jakieś, no to tam jeszcze na spokojnie, ale jeśli będą trafiali na takie drużyny, na które wygrywają na internecie, no to po prostu można powiedzieć, że są netowi, tak? Tak zwa, tak jak zwał, tak zwał, no nie? I tyle, no. Wiadomo, to jest Paloma, Olimp i Moonwalk, wiadomo, że tam jeszcze jest Rejko, Bajmi i Samej. Oni tam grali w wielu składach europejskich nawet, więc tam na spokojnie trzeba po prostu zobaczyć, jak będą grali na lanach. Bo oni byli na jednym lanie i dostali po prostu oklep, przegrali na chyba Kosowców, chyba na Juan Flatrona, Rigona, chyba na nich przegrali, o ile dobrze pamiętam, nie? Więc no zobaczymy C M D, nie mów hop, nie mów hop, wiesz? <laughs> To tak się gada, tak się mówi. Różnie to jest w Polsce, więc nie mów, że nikt by z nikim nie grał, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no. No ale nikt nie mówi o żadnych haksach jak coś, nie?
Ostatnio wokół polskiej formacji E S C zrobił się naprawdę ogromny szum.
Mhm.
Najpierw za sprawą świetnych wyników, gdzie przykładowo udało im się wywalczyć pierwsze miejsce na zawodach C C T, pokonując BetBoom, Big czy też T N L. Tak
No bo tak na serio, no oni mają bardzo dobre wyniki, nie? Oni mieli dziewięćdziesiąt cztery procent win ratio chyba w ostatnich trzech miesiącach, każdy mecz wygrywali. Więc to zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało, nie? Sam jestem ciekaw po prostu, jak to będzie wyglądało. Na pewno będziemy oglądali ich mecze, więcej ich meczy będziemy oglądali. Też będę na lanie stał też za chłopakami pewnie gdzieś tam, y, pooglądam, jak grają, jak się komunikują, bo też jestem ciekaw, jak to u nich wygląda i może też po prostu coś podpowiem innym drużynom, nie? Co, czego można się nauczyć. Może ja się czegoś nauczę i też wam powiem, no nie?
prezentuje się ich obecny winrate z ostatnich trzech miesięcy. Niestety później zrobiło się o nich jeszcze głośniej, jednak już za sprawą oskarżeń, które zaczęły pojawiać się na scenie.
Mhm.
Komentarze pod ich adresem w kwestii matchfixingu czy też używania radarhacka nie brakowało. Teraz bardziej znane osobistości również rozpoczęły swoją batalię przeciwko polskiemu E S C. W tym analityk E N S, który wielokrotnie pokazuje jakieś dowody na wiele drużyn ze sceny niższego tieru.
Mhm.
Do tego dołączył się również główny trener Foot Coolio, którzy kilka dni temu przegrali właśnie z E S C.
Ogólnie Coolio to był trzeci trener Navi, jak ktoś nie wie. Potem on poszedł do tego F U T, Flashy poszedł jako second coach, taki główny second coach Navi, Flashy poszedł do Liquid i został Blade, tak? Nie wiem, jakiego on ma drugiego trenera, ale no widzę, że się rozeszli, bo nie wiedziałem nawet, że Coolio jest trenerem F U T. Nie wiedziałem o tym, myślałem, że on dalej w Navi jest, bo on był analitykiem i bardzo dobrym analitykiem, o ile wiem. Melduneczek, widzowie, chcielibyście w łatwy i szybki sposób wymieniać skiny na nowe? Na stronie PirateSwap możecie kupować, wymieniać i sprzedawać instantowo skiny. Dodatkowo, jeśli użyjecie mojego kodu HYPER, to dostaniecie trzydzieści pięć procent więcej do depozytu przy wpłatach oraz trzydzieści dolarów przy pierwszych trzech transakcjach. Zapraszam na stronę PirateSwap.
Jak stwierdził, nie mogę się doczekać dnia, w którym to E S C zostanie zbanowane za cheating. W tym temacie jednak najbardziej popularny stał się wpis leakera i scouta Spirit Overdrive'a.
No ten to...
Cytując, Polski C S dziesięć lat temu, legendarna złota
Znaczy, wiecie, to jest Rusek, który większość graczy, którzy oszukiwali <laughs> i są podejrzani w ogóle totalnie o haksy, no Rusek się wypowiada, nie? No to jest w ogóle są jaja na ten temat, że Rusek nazywa Polaków cheaterami, jak w Rosji to kurwa jest tyle dziwnych gości, haksów, że to jest szok. No to ostatnio w sensie przecież ten typ na, na radarze grał, no to no sami wiecie, jak to wygląda, no nie? Więc no nie przesadzajmy.
piątka. Polski C S teraz, zespoły z radarem i cheaterzy. Oskarżając nie tylko E S C, ale ogólnie polską scenę C S A. Pasza zdecydował się bronić naszego podwórka, który szczerze odpowiedział: polska scena się rozwija, a my stajemy się coraz silniejsi. Po prostu zaakceptuj fakt, że jesteśmy lepsi.
No, lepsi to nie, no bo Ruscy no to mają mocną scenę, to Ra-, Ra-, Jarek troszkę przesadził, nie? Jarek troszkę przesadził, jesteśmy lepsi. No ale tak, Overdrive to jest osoba, która płaciła za granie, żeby ludzie z nim grali, bo to jest jakiś gość bardzo bogaty w Rosji. On w jeden sześć grał, o ile dobrze pamiętam. Potem w C S G O to on tam płacił za granie komuś, o ile dobrze też pamiętam, tam były liki. Tak samo jak Red kiedyś w InShock, nie? <laughs> Ten zawodnik.
Na co Overdrive dodał, chciałbym, żeby to była prawda, ale to co widzę nie wygląda zbyt dobrze. I nie chodzi tylko o polskiego C S A, ale także o całą scenę tier trzy. Ludzie słusznie zarzucają mu hipokryzję. Wiele drużyn między innymi z Rosji również są mocno podejrzani o matchfixing czy też cheating, ale w tym temacie Overdrive już milczy.
No, właśnie, no.
Wystarczy pierwszy lepszy przykład z brzegu Senza. Ludzie odwracają jego wpis w kontekście rosyjskiej sceny, która ma sporo za uszami. Przypomnijmy sobie chociażby o tym, co Overdrive pisał w kontekście polskiego składu Apogee, kiedy dostali się na turniej Tier jeden P G L Bukareszt.
No.
Cytując, dziewięćdziesiąt procent pozostałych drużyn z Polski to radary i matchfixerzy. Nie zdziwcie się,
W Polsce to mało, mało kogo stać na radar dobry, przecież to są duże koszta. Radar, kartę D M A, żeby dokupić do tego, softa jeszcze dokupić do tego. Kurwa, Kurwa, stary. To to miesięcznie to musisz płacić z tysiąc dolarów albo więcej. No to kto, kogo stać? Polaków? No powiem wam szczerze, że polskich zawodników raczej by nie było stać, nie? Na takie radary dedykowane, żeby żaden anti-cheat nie wykrył, wiecie. Dlatego, dlatego no to jest naprawdę, nie, nie jest tania rzecz ogólnie, bardzo drogie to jest, no. To w chuj pieniędzy kosztuje. Znaczy ja patrz, jak tam kiedyś mm, tam siedziałem sobie z Mono, to on akurat patrzył po prostu, jak to wygląda, jak tam ktoś haksował akurat, no to na przykład na jakiejś stronie od haksów była karta dema, stary, wykupione, sold out, rozumiecie? Sold out totalny, kart do haksów, tych M dwa i ona kosztowała tysiąc dolarów, czy tysiąc osiemset też były karty takie, bo jeszcze do tego musimy mieć specjalny tablet, nie, niektórzy mają specjalne tablety, to też kosztuje z tysiąc, no to są drogie rzeczy, stary, nie? I do tego musisz mieć softa, który oni ci też napiszą, albo kto inny, i za którego też płacisz, kurde, nie wiem, czterysta, pięćset dolarów miesięcznie na takie dobre, dobrego softa, albo jeszcze więcej, to jest w chuj siana, stary. To jest w chuj siana, żeby typ odważył się haksa i to by musiał naprawdę ostro mecz fiksować, nie? Żeby mu to się zwróciło w jakimś tam stopniu, nie? W dużym, no raczej jak kupujesz takie coś, to w dużym stopniu, bo to naprawdę jest kosztowna inwestycja, nie? W te haksy.
Jeżeli Apogee w Bukareszcie zdobędzie łącznie mniej rund niż map w kwalifikacjach. No cóż, ostatecznie kompletnie się to nie sprawdziło, bo jak wiemy, wtedy Polacy pokonali The Mongols czy też Astralis.
Mm. Nie, nie, no, Apogee to to ostra od fejka, no to na pewno nie, nikt by nie...
No i było też blisko w meczu przeciwko Aurorze. Punkt a propos Overdrive'a stwierdził Łukasz Pożyczek. Problem z nim jest taki, że o ile transferowe informacje
Nikt by nawet, stary, tam byli tacy zawodnicy, że tam nie ma szans, żeby ktokolwiek w ogóle, wiesz, można ich posądzać o cokolwiek, kurwa, to już, nie wiem, to była dziwna sytuacja od tego Overdrive'a.
ma często z pierwszej ręki, bo pracuje na co dzień z zawodnikami Spirit i ma doskonałe kontakty w C I S i nie tylko, o tyle często mówi, co myśli, zamiast myśleć, co mówi. Zaraz przejdziemy sobie do dalszej części tematu polskiego E S C. Do oskarżeń w kierunku Polaków zdecydował się dołączyć Simple, który trzymał kciuki za Big, aby uciekli przed możliwymi radarami.
A Simplik dwa razy tak napierdolił.
Pisząc to w kontrze przeciwko E S C w ramach Exor The Proving Grounds.
No, ale Simple to i tak dwa razy najebał. Nawet zobaczmy, bo on dwa razy grał na S C, o ile dobrze pamiętam. Wejdźmy na jego profil sobie szybko. Grał ostatnio, jak komentowałem mecz, no to zrobił, no, dobre statystyki, jakby nie patrzeć. I grał tutaj, w tym meczu, no to tu to w ogóle ich rozpierdolił. Zrobił plus trzydzieści sześć, tak, na nich. No, on tu ich roz, dwa razy rozjebał, nie? I dla niego to kurwa nic strasznego. I on potrafi, nie? Po prostu odpalić się i nakurwić. Więc dwa razy na nich grał, dwa razy wygrał, nie? Ale też wczoraj, jak oglądaliśmy ten mecz, no to tam ostro ich też napierdolił.
No i do tego tematu swoje trzy grosze wtrącił jeszcze jeden z najbardziej kontrowersyjnych graczy E S C, Olimp. Cytując, wygrany mecz równa się radar, przegrany równa się match fixing. To takie żenujące i popieprzone. Niech ktoś obejrzy demo i opublikuje coś podejrzanego, a nie zawsze te same bzdury, które niczego nie dowodzą.
Mhm.
Dodał, że w meczu z Big była dłuższa przerwa techniczna, bo gracze E S C musieli ustawić kamerki tak, żeby było widać twarz i całe biurko. Niektórzy ustawiali po dwie kamerki. Polski skład Reason chce pomścić zawodników E S C, którzy zbliżają się do B C Game w rankingu.
No.
Magnojes pokazał jeszcze jego zdaniem podejrzane akcje Polaków z finału C C T. Zobaczcie tutaj jeden przykład, a resztę oczywiście macie jak zawsze w opisie.
Раунд такой. Предыстория. Я ни разу не играл в ладере. Э, не
Znaczy, o, to jest akurat chuj przykład, nie? Ogólnie to jest chuj przykład. Ta, ta runda, co tu teraz będzie pokazywana, to...
показывал никаких паттернов. Прошу обратить внимание то, что вот у этих челов мало гранат в целом. Что происходит? Я кидаю флеш, стрейфую зиг. То есть э, саунда никакого не даю, просто скидываю гранаты в подвал, все как обычно. Дым не выкатывал, ничего. Ладер могу быть.
Hmm.
До этого челы в ладер не кидали ничего, ничего вообще. У челов осталось два молика, прошу обратить внимание. И челы
Znaczy, ogólnie E S C też nie ma utila i ogólnie, wiecie, marnowanie dwóch palaków na ladder <laughs> to jest tak głupie, kurwa, że chuj, nie? Takie, tak popierdolone, że oni marnują dwa palaki na ladder, wiecie, jak nawet będą chcieli gdzieś splitować, to nie mają granatów, wiecie, o co chodzi. Chuj z tym, że Nejdysz wyrzuca, ale ty słyszałeś, co on mówił, że go nie było nigdy w laderze i teraz nagle spalili. Ale chuj z tym, ale tu mi bardziej chodzi o S C, że typy mają trzy palaki, nie ma smoka żadnego i oni wyrzucają dwa palaki na ladder, no kompletne kretyństwo.
буду заходить с плита. Раз. Чел шьет. Еще шьет. Два. Один молик, ноль дымов. Все в меня. Окей. Пусть будет, пусть.
A propos składu E S C, jak stwierdził team manager Inner Circle Krzysztof Jędras, mam nadzieję, że się nie mylę co do panów z E S C. Na co zdecydował się odpowiedzieć C E O tej organizacji. Cytując, każdy może być pewny, że moi zawodnicy ciężko pracują i właśnie teraz zbierają za to nagrodę. Wcześniej oświadczyłem, że zrobię wszystko, aby chronić moich zawodników i moją organizację przed wszystkim, co szkodzi ich reputacji. Potem dodając jeszcze, aby przestał rozsiewać bzdury.
Więc po prostu tamta akcja to w ogóle, no to jest, no to tam nic nie było, mnie po prostu bardziej zastanawiało, że <laughs> oni ulti to wyrzucili do drabinkowego w Magnojerze, ale w tamtej, czy tam jeszcze jakieś było? Jedyna akcja to, która podejrzana, to jest na beku, jak Explode robili i nagle Olim wrzuca smoka na auto, jak jeszcze nie wie, że jest Explode B, no to to jest, to, to jest, no dziwne, bo powiem wam szczerze, że nie widziałem takiej zagrywki nigdy i chyba kurwa no nie zobaczę, nie?
E S C w ostatnim czasie miał naprawdę ogrom spotkań, dlatego też zdecydowano się, że Polacy nie zagrają przeciwko Hotu, stawiając zdrowie graczy na pierwszym miejscu.
Ale tak to... A tak to nic ciekawego tam nie było.
W końcu organizacja i tak wiedziała, że nie mają już szans na zgarnięcie slotu na Majora, o czym informowaliśmy was w poprzednim materiale.
A też może przypadek, może Olim dwieście I Q.
W tym momencie z Polaków pewni gry w Budapeszcie są Jacob, Siuchy, Ultimate oraz Hypex. Bardzo blisko ex-Kasperski, z szansami Fiku, no i bardzo małe szanse ma Z dziewięć.
Mhm.
Dzisiaj Overdrive ponownie zahaczyło temat E S C, którzy jednostronnie przegrali z Beterą, tym razem śmiejąc się z Polaków. Co ciekawe, pojawiło się kilka podejrzanych akcji, ale ze strony drużyny Betera. Zobaczcie sami.
No to ruskie są, nie?
This guy's checked.
Czy Białorusini? Czy jak to wygląda? Znaczy ja ogólnie oglądałem tą akcję i...
Zero chance. No. No.
Znaczy ja oglądałem tą akcję i dla mnie to nie jest coś nadzwyczajnego, że ten typ tu sprawdził. No to nie jest nic nadzwyczajnego. Z tej akcji, tak? Z tej akcji, jak ja tutaj widzę, chyba no bym musiał od początku zobaczyć. Ten klip też jest ucięty, jak to wyglądało wszystko, no nie?
What?
Oh, that is so aware from height. Now Sammy's not gonna have a clue.
That's disgusting.
Ogólnie czekaj, ja muszę cofnąć.
No. No. What?
Oh, that is so aware
On ma bombę, k***a, czy on nie ma bomby? Ja tu nie widzę, że on miał bombę. Gdzie jest k***a bomba na tym radarze?
from height.
Na tym chudzie to k***a chuj widać, czy on ma bombę.
Now Sammy's not gonna have a clue.
That's disgusting.
This
Ale mówię, że na tym chudzie chuja widać, tak?
is so specific from height. He decides to drop down, and as Sammy's looking away, he's gonna find a timing.
Znaczy, jak widzimy po radarze ogólnie, no to po prostu tu była zadyma jakaś, tak? No czerwona ramka tam chuj, tam czerwona ramka, jak cię patrzyłem tu na chudzie. Ogólnie tu była zadyma, tak? I tutaj zawodnicy, no chyba wiedzieli o tym gościu, że po prostu był w respie. No tak to wyglądało, że wiedzieli, bo tu była zadyma, zobaczcie, tu osób padło. No i po prostu się do respa, Rejko skrócił, typ sprawdził wszystko. No tutaj nie ma nic podejrzanego jak dla mnie w tej akcji takiego, nie?
No way! <laughs> Height!
Jak stwierdził Samej, obecnie zero fanów z gry. Muszę zresetować się mentalnie przed lanem. I jak wiemy, E S C zagra na polskim turnieju lanowym
Czerwona ramka równa się bomba. No to kurwa, powiem ci szczerze, że ostatnio była czerwona kurwa ramka i typ nie miał bomby, więc no na chudzie chyba kurwa European Development League?
Birch Cup, który zaczyna się dwudziestego szóstego września.
Czy coś czymś takim? Jakiejś takiej lidze?
Wśród uczestników kilka sporych formacji pokroju Liquid.
Mhm.
Wciąż na naszym Discordzie trwa pick'em z dwudziestego drugiego sezonu E S L Pro League, a więcej informacji znajdziecie na samym serwerze. Link w opisie i komentarzu.
Ostatnio na niższym poziomie C S A pojawiły się kolejne oskarżenia, tym razem drużyny Khan.
No. Następnie Kazachy.
W zamkniętych kwalifikacjach C C T pokonali Wildcard Academy, Unity i francuską formację z Jaxem na czele. No i właśnie wcześniej wspomniana organizacja Unity wydała oficjalne oświadczenie w ich kierunku. Cytując: mamy poważne powody, by sądzić, że drużyna Khan nie wygrała meczów w duchu fair play. Jak widać na załączonym filmie, rotacje odbywają się bez żadnej informacji, podobnie jak w wielu innych rundach, a także obejmują patrzenie przez ściany i tym podobne. W międzyczasie odbyły się mecze z drużynami takimi jak Eyeballers czy też Sinners, w których miały miejsce takie same sytuacje jak w naszej grze.
Mm.
Dlatego uprzejmie prosimy wszystkich organizatorów, a zwłaszcza C C T, O ukrócenie takich praktyk, aktywne badanie tych przypadków i zaprzestanie zapraszania podejrzanych drużyn do swoich turniejów.
Oho. Znaczy ogólnie to jest dziwne od razu, nie?
Aktywne
Wiesz, typ może antyflash, ale gdzie kurwa w takiej sytuacji antyflash, jak masz cztery na trzy, typ nagle, wiesz, patrzy przez ścianę do Elki, jak typ jest y, przy bombie, to dla mnie to są jakieś popierdolone rzeczy, nie?
badanie
Jakby, wiesz, tak nagle jakieś dziwne odwrócenie się, no nie wiem, nie jesteś skupiony tam, gdzie wychylasz, to, to są dziwne rzeczy. Ja nigdy nie widziałem y, u takich zawodników lepszych, kurwa, takich rzeczy, żeby oni takie rzeczy odpierdali, nie? Nigdy, kurwa, takich rzeczy człowiek nie widział, nie?
tych przypadków i zaprzestanie zapraszania podejrzanych drużyn do swoich turniejów. Kolejnego dnia dowiedzieliśmy się, że formacja Khan oficjalnie wycofała się z zawodów C C T.
Mhm.
Ciekawą rzecz w tym temacie wtrącił Snatchy. C S Tier dwa trzy znajduje się w punkcie krytycznym.
Amkal oddało balkowe M L? Co ty gadasz?
Skandale związane z oszustami pojawiają się niemal codziennie. Branża istnieje od lat, ale problem nigdy nie był tak poważny.
No.
Mieliśmy C S P P A dla Tier jeden.
No jest.
Może nadszedł czas, aby organizacje Tier dwa trzy zjednoczyły się i stworzyły własne stowarzyszenie weryfikujące graczy i podpisujące dokumenty odpowiedzialności za graczy uczestniczących w turniejach V R S. W tym temacie pod tweetem odezwało się już kilka organizacji pokroju Reason, Sinners czy też Dynamo i Clot, więc zobaczymy,
Znaczy, ja uważam, że no tu Valve by musiało się też wtrącić, bo to się zaczęło pogłębiać, jak powstał system V R S, nie? To jest przez ten pierdolony system V R S, to jest tylko przez to, ponieważ żadna organizacja, która robi turniej, tak? Która jakiś robi event, musi zaprosić drużynę z V R S-a. Musi zaprosić, nie może jej wyjechać, bo to są zasady Valve, rozumiecie? Kiedyś ogólnie, jeśli przed tym rankingiem V R S, przed tym co Valve wprowadziło, drużyna była bardzo mocno podejrzana, odpalona i w ogóle było naprawdę wiedzieli, że na przykład ludzie haksują, no to czasami po prostu drużyna ich nie zapraszała, nie? Wiecie, o co chodzi. Dostawali bany, gdzie na przykład było takie coś, że były podejrzenie o match fixing i na przykład dużo różnych, y, zakładów było obstawionych, na przykład banowali jakąś drużynę. To wiadomo, że to też było chuj, uważam, bo czasami było też tak, że niewinne drużyny po-, potrafiły ucierpieć na tym. Niby niewinne, ale na przykład podobno tam, y, mieli jakieś, nieważne, od jakichś bukmacherów, tak? Od jakichś bukmacherów tam były cynki, że poszło z tego konta, z tego jakieś zakłady z Polski, y, jakieś duże poszły na ten mecz i wiecie, to wtedy oni na przykład banowały jakąś drużynę, nie? Było tak, a teraz nic nie możesz zrobić, bo masz V R S i musisz zaprosić. Żadna firma, która organizuje event, nie może wykluczyć żadnej drużyny. Pojebane to jest. Pera miała bana, Paloma chyba miała bana wtedy jeszcze, nie pamiętam, jak oni się nazywali. Dużo drużyn polskich miało bana też, nie? W C C T.
co z tego wyniknie. Pojawił się też ostatnio taki wpis na Twitterze z czarną listą zespołów niby stworzoną przez Sportradar, w
No tak, y, tak jak Timo napisałeś, organizator nie może nikogo wyjechać takiego, kto-, bo musi ich zaprosić, bo straci turniej V R S, nie?
której mają znajdować się formacje, które ustawiają mecze i cheatują.
Pera też miała bana, no.
Tak wygląda sama lista, jednak po zapytaniu się o źródło tej informacji, osoba ta odpowiedziała, że
Reason, pokazali na lanie, że są groźni w kan, no to Senza to, no to tu jestem w stanie S C, Kumis, <laughs> Kumistry, stary, oni są już tak średni. Partizan, Spar... Co? Partizan? No jak, kurwa, czekajcie, to tam Emi chyba grał, tak? W Partizanie, o ile dobrze pamiętam. Coli stary, no to tu widać, że kurwa, jakiś po pijaku robił ktoś tą listę. To niezła lista. Sparta, jestem w stanie. Deglec, nie wiem co to Deglec jest. To to kurwa, to to nie wiem co to jest. Ale u- to wiadomo, że coś może być na rzeczy, nie?
sama lista, jednak po zapytaniu się o źródło tej informacji, osoba ta odpowiedziała, że stworzyła tę listę z pomocą sztucznej inteligencji.
Aha, A I, okej. To nieźle.
Zmieniamy temat.
No dobrze.
Po ostatniej aktualizacji w końcu pojawił się światowy leaderboard z trzeciego sezonu Premier.
To jesteśmy zgubieni. To niezłe, że cza-, chat G P T mu zrobił listę.
Tower zdecydował się sprawdzić statystyki jednego z w cudzysłowie topowych graczy tego rankingu. No i nie zdziwi was pewnie fakt, że jego statystyki mówią tutaj wiele w kontekście cheatowania.
Okej. Mocny jest.
No i do tego deweloperzy zwiększyli liczbę ofert w nowym Terminal Genesis z pięciu do dziesięciu.
No.
I to
Mocny zawodnik na premierze, kurwa. Tutaj jak na razie ryczą, kurwa, mi się na premierze, widzicie co się teraz dzieje. Ja ogólnie uważam i szczerze mu powiem, jest o wiele mniej haksów po ostatniej aktualizacji Waka i ja jestem bardzo zadowolony. Miejmy nadzieję, że w dalszym ciągu będzie ten wak rozwijany w takim kierunku, bo naprawdę jest o wiele mniej cheaterów, a sami widzieliście, jak graliśmy wcześniej, to co mecz był haks, co drugi mecz, co mecz, a teraz zagram pięć meczy z rzędu i potrafi nie być haksa.
w zasadzie tyle. A propos, ostatnio pojawiła się kolejna mapa ze strony społeczności, która wykorzystuje nowy system skryptów w C S dwa. Jak wiemy, to dopiero początki i bardziej ambitniejsze projekty będą pojawiać się z czasem.
No.
Niemniej tak wygląda lokacja minecraftowa wykorzystująca ten system. Ostatnio zakończyły się zawody Fisher Playground dwa, które padły łupem Furii. Fallen i spółka pokonali The Mongols trzy do dwóch w mapach.
No, to Furia dla Fallena fajna, fajna historia.
To pierwsze trofeum dla Brazylii od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z Elisa Masters S P. Molodoy dostał pierwszy w jego karierze tytuł M V P, a ogólnie tak ratingowo prezentowała się topka graczy z tego turnieju, gdzie na samym szczycie znajduje się NiKo.
Mm.
Było to wzruszające zwycięstwo między innymi dla KSCERATO, który jest lojalny wobec organizacji Furii, podpisując kontrakt do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku i szczerze wierząc w ten projekt. Do tego dwa dni temu stracił dziadka, więc tym bardziej było to dla niego bardzo emocjonalne przeżycie.
No.
Co ciekawe, po tym zwycięstwie Vitality spadł na trzecią lokatę w rankingu V R S, a Furia znajduje się na drugim miejscu.
Ogólnie powiem wam ciekawego case'a. Valve Ranking, bo Mouse ogólnie, Mouse mieli jechać, Mouse mie-, miało jechać, V R S Invite, wchodzimy na Majora, Mouse miało jechać, na europejskiego oczywiście, na Beach Cupa. Wiecie? I wam już mówię czemu. Ponieważ nie byli do końca pewni, czy będą w stage'u trzecim. I mieli pojechać na Beach Cupa i złapać punkty. Mają farta, mają... Jakie Mouse N X T? Normalny skład miał jechać. I złapać te kilka punktów, żeby z szóstego skoczyć na piąte. Zobaczcie, jeden punkt ich dzieli od Aurory. I ja nie rozumiem w tym momencie, znaczy Aurora pewnie by chciała na jakiegoś lana pojechać, żeby właśnie zdobyć te punkty. Rozumiecie? Chcieli pewnie zrobić, tak, ale pojechało Mouse N X T, no. Miał normalnie główny skład jechać na Beach Cup, a oni do, do kilku dni przed tym lanem nie wiedzieli, czy oni będą mieli piątą lokatę. Rozumiecie? Żeby mieć awans do trzeciego stage'u. Jakby Aurora pojechała na tego lana, no to oni by wyprzedzili Mouse i Mouse też by musiał jechać. Rozumiecie? Popierdol, to jest kurwa pojebane, co? Bo jest mała pu- różnica punktów, bo jak jesteś w stage'u trzecim, naprawdę w chuj więcej hajsu dostajesz, nie? Z tego majora. Dlatego mieli farta, po prostu.
Pierwsza lokata wciąż należy do The Mongols. Pojawiła się też dyskusja, czy ten sezon Fisher Playground można uznać za wydarzenie Tier jeden.
Bo oni nie pojechali specjalnie na Fissure, na ten turniej, bo byli pewni, że będą mieli piątą lokatę. Byli pewni. Gdyby Aurora wygrała ten jeden mecz i dostała się do półfinału na Liquid, to już kurwa Mouse by spadło i sto procent by pojechali na Beach Cupa, nie? Tak by było. Hit sezonu, co? No, Mouse się nie spodziewał, że Liquid by Aurorę. W ogóle nie wiedzieli, że taka sytuacja w ogóle, że Liquid może tak daleko zajść, się nie spodziewali tego, nie? Czyli no Liquid można powiedzieć, że uratowało Mouse. Tak, Siuchy uratował Mouse, swoją dawną drużynę. Powinni mu kurwa całować go po stopach, nie?
Według Sponge'a jest to turniej Tier jeden, ponieważ było sześć drużyn z pierwszej dziesiątki rankingu V R S lub H L T V. Pojawiają się kolejne przecieki o tym, że Elish, który obecnie siedzi na ławce w FaZe, już niedługo przejdzie do drużyny Liquid,
W Liquid to... Ja wam mogę zdradzić, widzowie, że Elish już wystąpi z Liquid na Beach Cupie. Bo Liquid będzie na tym Beach Cupie, o ile dobrze wiem. I już tam będzie Elish. No tak jak mówiłem wcześniej, że Elish dochodzi, nie? Do Liquid.
tak jak pierwotnie zakładano. Oczywiście wejdzie w puste miejsce po Twistie. Ponadto pod wpisem Nawrota ostatnio Hades stwierdził wprost: wyciągnąłem wniosek, koniec kolesiostwa.
Mhm.
Póki co nie mamy żadnych informacji o potencjalnym nowym kierunku Olka.
I dobrze, i dobrze, Hades.
No i na koniec, kolejna edycja Fisher Playground zostanie rozegrana w Chinach, a konkretniej w Shenzhen między dwudziestego a dwudziestego szóstego kwietnia.
Mhm.
K R L oficjalnie przedstawił nowy skład organizacji Gen jeden, nazywając
<laughs> N B K znowu kurwa te składy. No popatrzmy, Misuta, ja pierdolę. Po raz kolejny. No ale dobrze, dobrze, może zatrybi, może zatrybi.
to najbardziej ambitnym projektem w ich historii. W drużynie znaleźli się Chucky, Broxy, N B K, Joko, Misuta oraz Wasing
Tier trzy, tier, tak między tier trzy a tier cztery będą tak, wiecie, balansować imo. Może tak z większą tam dozą na te tier cztery, nie?
w roli trenera. Ich pierwszy test już niebawem. dwudziestego czwartego września rozpoczną swoje zmagania w drugim sezonie Draculan. Kanadyjska organizacja Gaimin Gladiators ponownie chce spróbować swoich sił w Counter-Strike'u po siedmiu miesiącach przerwy.
N B K jest Eaglem.
Tym razem zdecydowali się zakontraktować brazylijską formację W siedem M.
Kurwa, Kurwa ma.
Mamy takich graczy jak Nekis czy też C H Z. Warto
Ostro poszli. Duny zakontraktowały Brazoli, no to jest ostro.
tutaj pamiętać o tym, co działo się w przeszłości. Byli gracze jak na przykład Roy zamierzali wejść na drogę sądową przeciwko organizacji, która podobno bezprawnie rozwiązała umowę z kilkoma zawodnikami.
No. A no tak, no. Tak było, no.
Z dzisiejszej kartki z kalendarza, tego dnia w roku dwa tysiące osiemnastym zakończył się Faceit Major Londyn, który padł łupem duńskiej drużyny Astralis.
Akurat tam.
W finale wygrali z Natus Vincere, a składy obu tych ekip widzicie właśnie na ekranie.
No.
Na tym majorze nie zabrakło oczywiście polskiej formacji Virtus Pro, jednakże wtedy grali już w zamienionej konfiguracji z Michem oraz Snatchim.
Ale skład, kurwa.
Był to moment, w którym Snax znajdował się w drużynie Mouse Sports.
Mm.
Ostatecznie Polacy zajęli ostatnie miejsce, robiąc bilans zero trzy.
No, nie wyszło.
forty, and Valde's already in connector with Kjaerbye.
O, Valde versus Virtus Pro. Popatrzmy.
They're gonna go for the pinch rather quickly. Oh, the lineup for Snatchie, and he gets three.
A nie, to Snatch, jak, jak już myślałem.
A K collected. Oh my god, that has gone wrong, hasn't it?
Świetna runda. Zagranie jakiś pistol, coś? <laughs> Haha, jest five sevenik. Pyk, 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 pyk. No i gitara.
Jeżeli chcecie znaleźć się w kolejnym zagraniu dnia, wystarczy podeślijcie swoją akcję na naszego Discorda w zakładkę Zagranie Dnia.
No takie siedem na dziesięć.
Link macie w opisie oraz komentarzu. A w tym materiale byłoby na tyle. Nie zapomnijcie o naszym kodzie na PirateSwap, tym samym wspieracie też nasz kanał.
Świetny materiał od pana Pikeja.
A najstandardowo wbijajcie na Discorda oraz zostawcie po sobie łapkę w górę oraz subskrypcję.
Like i subik dla szefa. I w opisie będzie pod tym filmem link do jego kanału.
Dzięki, że jesteście z nami.
Zapraszam do lajkowania. Ja mu też od razu daję lajka. Świetny materiał od szefa, jak zawsze.